No witajcie kochani bardzo serdecznie w następnym, kolejnym wypadzie wędkarskim z nad Zalewu Zemborzyckiego. Dzisiaj dla odmiany szybki feder. Postanowiłem też spróbować swoich sił. Niestety wszystkie miejsca tutaj dogodne są pozajmowane. Presja jest ogromna, dlatego siadłem tutaj, gdzie jest wolne. Nie jestem pewien, czy tu można łowić, ale nie znalazłem żadnej informacji, że jest zakaz. Także, a gościu obok mnie też mówi, że nie wie. Rozkładam wędki. Najpierw może rozrobię zanętę. Zanęty, jakiej będę używał, to jest Lorpio Magnetic Carp. Rozrobię to. Tutaj mam puszkę kukurydzy zblendowaną z dwoma łyżkami miodu. Do tego dodam konopie z kukurydzą. I tu kilka kulek swojej roboty jeszcze zostało mi po poprzednim wędkowaniu. No dobra, mieszamy. Zanęta sobie wypije, a ja w tym czasie rozłożę wędeczki. I dodam jeszcze trochę peletu. 2 mm. Jakiegoś takiego śmierdziuszka. Zanęta sobie pije wodę, a ja rozkładam federy. Jeden haczyk sobie założę taki z włosem. Założę na to kulkę. Ale na początek sobie kilka szklanek tej zanęty wrzucę do wody, nie? Zaklipuję sobie, żeby w jednym miejscu punktowo łowić. Gdzie mam tą szklaneczkę? I tak koło 5 szklanek. W tą, trochę w drugą. Znaczy zmieniam koszyczek na mniejszy. O, nie bardzo mam wybór. Dobra, zgubiłem przypon. Może się znajdzie. Szukam drugiego. Taki krótki z stopem. Przynęta to będzie dzisiaj furia. Ładny zapach.
Ciekawe, czy da się przebić. Żeby było łatwiej przebić, to zrobiłem dziurkę. To są waftersy od Osmo. I pyk. Jest. Tak to wygląda. I pierwsza wędka leci do wody. Muszę uważać na to drzewo tu. Pierwsza wędka leci do wody, czyli to będzie ta dłuższa, czyli pójdzie tu. To tutaj pójdzie zwykła kukurydza z puszki. Kilka ziaren. Tak o. Dwa ziarna. No dobra, wędki zarzucone. Czekamy na branie. Jest pierwsza rybka, zobaczymy, co to. Ładnie bije, jakby karpik. Jest karpik.
Proszę bardzo. Jest karpik. Zmierzymy sobie go. Ma dokładnie 43 cm. Brawo, Krzychu. Jest karpik. Osmofuria kukurydza 1-0. Jest druga rybka. Też chyba będzie karpik. Ale gdzie mi tam idziesz? Coś mi się kołowrotek zepsuł. No, ładny będzie, ładny. Pokaż nosie. Jeszcze go nie widziałem. Siedzi przy mnie. Spokojnie. Będzie trochę mniejszy. Zobaczymy. No nie mogę. Jestem podbierakiem. Jest. Sobie go zmierzymy znowu. Ten będzie mniejszy. 41. Taki gagatek. No i furia daje radę. Jutro znowu chyba tu przyjadę. Branie na żywo. O, ten będzie chyba większy. To się dzieje. Branie za braniem. Ale poszedł mi tu w zestaw.
Czyli smakuje im zanęta moja i... Kurwa. Chodź, wariacie. Proszę. Pyk, pyk. No wraca do wody. Wracaj. No, to już trzeci dzisiaj. No słuchajcie, brania ucichły. Może to związane jest z tym, że słońce wychodzi. Przerzucę jeszcze po razie i będę się zwijał, bo buty mi przemokły i mi kurczę zimno w nogi. Nie wytrzymam już, tak mi zimno w palce. Zbieram się do chałupy. Mój błąd, jutro zabieram kalosze. O, coś skubię. Jutro zabieram kalosze. Bardziej się przygotuję. Może Artur przyjedzie ze mną, bo będzie mógł siedzi. Jeszcze na do widzenia rybka będzie. Także jutro tu wracam. Jutro z Arturem, a w sobotę może z Filipem przyjadę. Biorę. Już go wypnę tutaj. I wracam do wody.
Także tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć.